Dzień dobry. Łukasz Kruczek ma zostać nowym trenerem polskiej kadry kobiet. Za chwilę do tego przejdę, ale niech pretekstem do podjęcia tego tematu będzie to, co wydarzyło się już dobre kilka dni temu. dwunastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku nasze zawodniczki w skokach narciarskich Kamila Karpiel oraz Kinga Rajda zapunktowały w Lillehammer. Kamila Karpiel zajęła miejsce dwudzieste ósme, Kinga Rajda zajęła miejsce dwudzieste dziewiąte, ale przy okazji Kamila Karpiel pobiła rekord Polski kobiet w skokach narciarskich, skacząc sto dwadzieścia jeden metrów na skoczni w Lillehammer, na skoczni dużej. Wiele osób mówiło, że nasze zawodniczki, na przykład Adam Małysz, jeszcze przed startem sezonu, jeszcze w dobie tego sezonu letniego w zeszłym roku mówił, że nasze zawodniczki nie potrafią skakać na skoczniach dużych. Marcin Bachleda w wywiadzie mówił, że nasze zawodniczki przez cały ten sezon odbyły tylko dwadzieścia skoków na skoczniach dużych, a właściwie tylko kilka dni, kilka dni tego Raw Air, na które całkiem przypadkiem w pewnym sensie zostały wysłane, wystarczyło, żeby nasze zawodniczki na tyle nauczyły się skakać na skoczniach dużych, że zapunktowały, zapunktowały w Pucharze Świata i tak jak mówię, dwudzieste, dwudzieste ósme miejsce Kamili Karpiel, dwudzieste dziewiąte miejsce Kingi Rajdy. No i co się wydarzyło? Co się wydarzyło, o czym informacja, która pojawiła się w mediach, to jest to, że Łukasz Kruczek ma zostać trenerem polskiej kadry kobiet. Ma zastąpić Marcina Bachledę. Jakie jest moje zdanie na ten temat? Moje zdanie jest takie, że obawiałem się przed sezonem tego, że Marcin Bachleda został trenerem polskiej kadry kobiet. Obawiałem się tego, że tam mogą powstać jakieś takie napięcia w tej kadrze, dlatego że przez wiele lat trenerem polskiej kadry kobiet był Sławomir Hankus. Trener Sławek, jak to mówi Kinga Rajda. Układ tak wyglądał od tego czasu, że Marcin Bachleda został przed tym sezonem został trenerem polskiej kadry kobiet, zajmuje się Kamilą Karpiel i pozostałymi zawodniczkami, natomiast poprzedni trener, trener Sławomir Hankus zajmuje się Kingą Rajdą tak naprawdę i kilkoma młodszymi skoczkami. Kinga Rajda trenuje razem z chłopakami młodymi, a, a pozostałe nasze zawodniczki z Marcinem Bachledą. De facto dwie zawodniczki polskie odnoszą sukcesy, pojawiają się w Pucharze Świata i faktycznie z sukcesem. I można powiedzieć, że Marcin Bachleda jest trenerem Kamili Karpiel, a Sławomir Hankus, poprzedni trener polskiej kadry, jest trenerem Kingi Rajdy. I widać, że ten układ działa tak naprawdę, ale P Z N postanowił tutaj, Adam Małysz tak mówi, przyspieszyć, jeśli chodzi o rozwój polskich tutaj skoków narciarskich kobiet i postanowił zatrudnić Łukasza Kruczka. Jakie jest moje zdanie na ten temat? Moje zdanie jest takie, że Łukasz Kruczek, my cenimy tutaj, naprawdę cenimy polscy kibice, myślę, że cenią Łukasza Kruczka za to, że Doprowadził Kamila Stocha do sukcesu w Soczi, dwa złota olimpijskie, do Pucharu Świata w tym sezonie dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym, ale powiedzmy sobie szczerze, Łukasz, od tego czasu minęło pięć lat. Łukasz Kruczek od tego czasu właściwie tylko jedynym sukcesem Łukasza Kruczka jest medal w drużynie w, z, z Mistrzostw Świata w dwa tysiące piętnastym roku, z Falun. W takim dosyć eksperymentalnym składzie, takim dosyć przypadkowy ten medal, bardzo się z niego cieszymy, ale w ciągu tych ostatnich pięciu lat to jest jedyny sukces Łukasza Kruczka. Z polską kadrą było generalnie już gorzej. Przez trzy lata Łukasz Kruczek prowadził kadrę Włoch, która nie zrobiła praktycznie rzecz biorąc, trzeba już to podsumować tak naprawdę, nie zrobiła żadnego postępu. Łukasz Kruczek w wywiadach narzeka na organizację we włoskich skokach, ale przecież to on jest odpowiedzialny za sukcesy kadry A. Tych kilku zawodników, których ma pod sobą, Alex, Alexa Insama, Sebastiano Colloredo, tych kilku zawodników i ich brak ich sukcesów na arenie międzynarodowej jest bezpośrednią przyczyną, bezpośrednim skutkiem jednak trenowania ich przez Łukasza Kruczka. Dlaczego tak się dzieje? My już, oczywiście my już kibice tego nie wiemy, ale prawda jest taka, że zawodnicy trenowani, kadra A trenowana przez Łukasza Kruczka nie zrobiła w ciągu trzech lat kadra włoska żadnego postępu. I teraz Łukasz Kruczek, który no właściwie ostatnie lata jest bez sukcesów. Oczywiście tam trzymamy kciuki za niego, za jego rozwój jako, jako trenera, ale praktycznie rzecz biorąc bez sukcesów, nie wiemy, z czego to wynika. I teraz Łukasz Kruczek na, ma wrócić do polskiego sztabu i trenować kobiety w momencie, w którym Marcin Bachleda jednak okazało się, że osiągnął jakiś sukces, że potrafi, osiągnął sukces z Kamilą Karpiel i także potrafi współpracować z poprzednim trenerem polskiej kadry kobiet, kobiet z, z trenerem Sławomirem Hankusem. Wydaje mi się, że ten układ powinien zostać, dlatego że po pierwsze, też z uwagi na to, że Marcin Bachleda osiągnął sukces jednak, druga przyczyna jest taka, że teraz pomysł jest taki, że Adam Małysz mówi, że Marcin Bachleda jest dobry jako asystent, niekoniecznie jako główny trener, ale jednak przez rok Marcin Bachleda był głównym trenerem i teraz co ma zostać asystentem Łukasza Kruczka, a co z, z trenerem Sławomirem Hankusem, który też odnosi sukcesy z Kingą Rajdą, ma być jeszcze bardziej przesunięty jako asystent, asystent asystenta? Nie podoba mi się to, nie podoba mi się ta sytuacja, nie podobają mi się wypowiedzi Adama Małysza o Marcinie Bachledzie. Marcin Bachleda, ten może tak traktowany tak po macoszemu, może nikt w niego nie wierzył, osiągnął jednak jakiś sukces i teraz chce mu się to zabrać. Wydaje mi się, że te też wypowiedzi Adama Małysza tutaj robią złą atmosferę w ogóle w kadrze.
Ja kiedyś już nagrałem filmik o tym, co sądzę o tym, że Adam Małysz jest koordynatorem polskiej kadry do spraw skoków P Z N-u, do spraw skoków narciarskich i kombinacji norweskiej. Adam Małysz jest moim idolem jako skoczek, jako sportowiec, dopóki skakał, natomiast jeśli chodzi o jego dalszą działalność, już tą w P Z N-ie, to mam wątpliwości i o ile dotąd Adam Małysz atakował młodszych zawodników w polskiej kadrze, to teraz z uwagi na to, że kadra A także ma problemy, to widać, że zaczyna atakować na przykład Kamila Stocha. Źle to wygląda, brzydko to wygląda i mam nadzieję, że, że Łukasz Kruczek znajdzie jakieś miejsce w polskiej kadrze, znajdzie jakieś miejsce w P Z N-ie, ale niekoniecznie jako główny trener kadry kobiet. Takie jest moje zdanie. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.